Lubię zacząć od poważnych pytań i komentarzy. No i nie wiem, oglądać do obiadu czy nie? Może ostrzegaj na początku. Śmiało, można jeść. Dzisiaj same lightowe reklamy i zacznijmy od oficjalnego odliczania.
Ten seconds. Nine, eight, seven,
To holenderska kampania społeczna przeciwko fajerwerkom.
four, three, two, one.
Smacznego, zaczynamy. Reklamy, które ryją banie. Jacek Tomkowicz, cześć, dzień dobry i dzisiaj reklamy dla dorosłych. I żeby was narzucić na mapę, o czym dzisiaj, reklama środka na płonącego konara prosto z Rumunii. Od razu przetłumaczę, płonący konar po rumuńsku
Ramură care arde.
to tak, gdybyście czegoś potrzebowali na wakacjach w Bukareszcie. To jak już rumuńskie konary mamy odhaczone, to teraz czas na austriacką parówkę w amerykańskim wydaniu. Z- zaraz zrozumiecie.
Gotcha.
Uh, whoa. Hello there.
Wiener Schnitzel, the world's most wanted wiener, is taking one of your favorites to new heights with a low, low price. Just one forty-nine to feed your chili cheese fries fix, but not for long.
Amerykańskie hot dogi sprzedawane z austriacką parówką przez firmę Sznycel Wiedeński.
Hurry in.
Czego nie łapiecie? Czekajcie, czy ja tam dałem planszę po reklamie? <laughs> Żart. Bo co powiecie na szybką reklamę środków do depilacji? Znaczy, japońską reklamę środków do depilacji.
すいません。大丈夫ですか？
ツルッツルの脇。
No i Japonia, więc tak się kończy, jak używasz ich produktów, a tak się kończy, jak używasz produktów konkurencji.
いよいよ決勝戦も大詰めです。ここまで両者ともパーフェクト。互いに一歩も譲りません。さあ山田、ラスト一投、パーフェクトなるか。
ああ、スタッフも信じられないといった様子です。ビデオで確認してみましょう。
いやー、綺麗ですよ。
さらに寄ってみましょう。ああ、一本残ってる。
Kto tam pytał o oglądanie przy jedzeniu?
ああ、一本残ってる。
Więc jeśli tamta reklama to było poczucie humoru w wersji Japonia, to teraz poczucie humoru w wersji niemieckiej. To znaczy używanie w jednym zdaniu słów Niemcy i humor jest mocno ryzykowne.
Einschlafen.
Hase, ich kann nicht schlafen.
Ist doch ganz einfach. So einfach wie der Wechsel zu I wie einfach.
Za tą reklamę firma musiała przeprosić, natomiast oczekiwanie od niemieckiego dostawcy prądu i gazu subtelności ma swoje granice. Dobra, teraz przemyślenia natury ogólnej. Co się zmieniło, że jeszcze w dwa tysiące dwunastym duża niemiecka firma ogląda taką reklamę i mówi: fajne, dawajcie to do telewizji. A jeszcze w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym goście od Sprite'a myślą to samo przy tej reklamie.
Wow, the stinger!
Timmy, I'm from the Dream Come True Fantasy Foundation. You ready to wrestle?
You bet! Mom! Dad, it's really him! Hold on, hold on. Now I'm ready.
It looks so real.
Don't count on Sprite to do anything but quench your thirst.
Nie róbcie tego sami w domu, nawet po hop coli. Więc tak, nie wyobrażam sobie takiej reklamy niemieckiego gazu dzisiaj, nie wyobrażam sobie takiej reklamy Sprite'a dzisiaj i nie wyobrażam sobie dzisiaj takiego tekstu na W P. To dwa tysiące piąty. Reklama z Murzynem zakazana w polskich telewizjach. A no i takiej reklamy dżemów też sobie dzisiaj nie wyobrażam.
Dzień dobry! Co robisz żeby śniadanie po afrykańsku? Banan, mandarina, pani szczęśliwa, pan szczęśliwa. Stawiam wam oba od łowić egzotycznie.
Łowicz śniadania świata. Na dżem dobry.
Chodźcie, kontynuujcie się, nie bójcie się.
Dobra, będę cytował. Kampanii nie zobaczymy w żadnej polskiej stacji telewizyjnej, gdyż okazała się zbyt kontrowersyjna dla szerokiej telewizyjnej widowni. Czytamy w informacji przesłanej wirtualne media kropka p l. Ale że która się nie spodobała, tamta czy ta?
<laughs> Dzień dobry! Dzień dobry! <laughs>
Wiesz, nie, takie, nie takie rzeczy w tym łóżku widziałam.
Łowicz Śniadania Świata. Na dżem dobry.
Zrobić taką reklamę w kraju nad Wisłą mieli jaja. Przepraszam, zły dobór słów. Dobra, czekajcie, bo się zrobiło za normalnie. Teraz jakaś wycieczka do Tajlandii, bo tam to dopiero są jaja. Tego nie było. Reklama biustonoszy i to będzie długi metraż.
ทุกคนครับ นี่แฟนผมใบเฟิร์นครับ
สวัสดีค่ะ
ไหว้พระเถอะหนู ยังไงปลายปีนี้แม่ขอหลานชายนะ ไม่ต้องเครียด สบายสบาย
สบายอยู่แล้วค่ะ
เพราะใส่ซาบีน่าบราเลส
แม่ก็สบายเหมือนกัน
ด้วยเทคโนโลยี Skin Light เบาบาง แนบเนื้อ เปิดอกรับความสบายทั่วหน้าซาบีน่าบรา
ทุกคนครับทำใจสบายๆนะครับ ผมเป็นหมัน
สบายอยู่แล้วพนาใส่ซาบีน่าบาเลส
ที่มี Cloud On เทคโนโลยี นุ่มสบายเหมือนไม่ใส่บราซาบีน่าบรา
ตระกูลเรายังมีหมวยเล็กอีกคน ยังไงก็ได้อุ้มหลาน
สบายๆนะ
สบายอยู่แล้ว
เพราะมี Airflow เทคโนโลยีให้อกเย็นสบาย
แต่แฟนหนูเป็นผู้หญิงนะ
สวัสดีค่ะ
สบายสบาย
สบายอยู่แล้วค่ะ
สบายสบาย
เปิดอกรับความสบายทั่วหน้า
ซาบีน่าบราเลสยังไม่ต้องซื้อก็ได้ไปลองก่อนสบายสบาย
อาบ้าก็สบาย
ซาบีน่าบราเลส
Ja bym jeszcze na chwilę w Tajlandii został, bo mówiłem, że to będą reklamy, które ryją banie dorosłym. Jeśli ktoś czekał na sceny, że normalnie ona z nim, on z nią, to to jest ten moment.
ใช้ทนใช้นานทาง Eveready พลังแมวเก้าชีวิต Eveready
No więc jak ktoś oglądał ten odcinek dla scen łóżkowych, to proszę jeszcze raz, bez cenzury. I można się rozejść. To jeszcze teraz trochę historii reklamy, bo są reklamy, do których firmy się przyznają i takie, do których się przyznają trochę mniej. Albo wcale. Albo mówią, że to wyciekło i że nie mają z tym nic wspólnego. I zacznijmy od pierwszego przypadku. Ford do tej akurat reklamy się przyznał.
Mimo protestów i skarg związków gołębiarzy Ford odmówił ściągnięcia tej reklamy, natomiast agencja reklamowa oprócz tej stworzyła jeszcze jedną i do tej już Ford się nie przyznał. I ja tutaj ocenzuruję, żeby YouTube mi tego odcinka nie ściągnął. Dalszy ciąg sobie dopowiedzcie albo znajdźcie w sieci. I potem jak ta reklama się pojawiła, Ford musiał przeprosić, choć oczywiście powiedzieli, że ktoś to wrzucił bez ich wiedzy i że ani oni, ani agencja tej reklamy nie zatwierdzali. Tak, tak. Ktoś sam nagrał. Tak, tak. Mhm. I sam wrzucił. Mhm. Tak, tak, tak. Bez ich wiedzy. Tak, tak, tak. Mhm. Ludziom to nie dogodzisz. Przed filmem o reklamach wyświetla mi się reklama. Następnie w czasie filmu prowadzący robi reklamę, materiał przerywają reklamy i na koniec jeszcze reklama. Polsat wymięka. No wymięka, bo miałbyś taką reklamę w Polsacie? Jak już to w Polsacie! Czyli tak, był konar, była parówka, był afrykański dżem i teraz japońska lufa. Dobra, mamy komplet. Więc jak już wszystko odhaczyliśmy, to jeszcze zapraszam tych, którzy nie oglądali. Najnowszy odcinek piosenek, które ryją banie, czeka w internecie. Zostawcie łapkę w górze, subskrybujcie, kliknijcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco z tym, co dzieje się na moim kanale. Jacek Tomkowicz, bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.